Czołem, żołnierzu.
Czołem, panie poruczniku Czwarteczek.
Co tak oficjalnie? Przecież mamy te same stopnie wojskowe.
Ach, ja już tak z przyzwyczajenia. Poprawność polityczna.
Heh, te nowe czasy weszły ci w nawyk?
I to jak? Muszę się zastanawiać i uważać, jak mam rozmawiać z szeregowymi żołnierzami.
Byłeś u jakiegoś znachora? Przeszedłeś jakąś terapię?
Można tak powiedzieć. Właśnie wracam od dowódcy jednostki.
I co?
Dostałem ochrzan za niewłaściwe słownictwo wobec swoich podwładnych.
<laughs> To co im powiedziałeś? Że urwiesz im łby i nas do środka, jak jeszcze raz złapiesz ich na spaniu? Na służbie?
Że co proszę?
<laughs> Co, mam ci powtórzyć?
Nie, nie, no wszystko zrozumiałem, ale po takim słownictwie to by mnie pewnie wyrzucili z pracy.
Co ty gadasz?
Na moim pododdziale nie wolno przeklinać, krzyczeć i stosować kar w postaci pompek ani biegania.
Co ty gadasz?
U mnie służą dziewczyny na pododdziale i nawet przymykam oko na kolorowe paznokcie.
Co ty gadasz?
Jak kiedyś chciałem je doprowadzić do porządku, to poskarżyły się staremu.
Stary cię poparł czy opierdolił?
A jak myślisz? Ja już chcę odsłużyć tylko do emerytury i odchodzę z tego cyrku. A jak u ciebie?
<laughs> Jak cię słucham, to ja uważam, że mam miód malina.
To znaczy?
Wiesz, są stresujące sytuacje, ale jak się wkurzę, to ciężko mi się opanować.
I co? I później idziesz do starego na dywanik?
Ależ skąd? Zwyczajnie po staremu. Drze mordę jak pojebany, a ze strachu wszyscy stoją na baczność.
Naprawdę?
Tak, stary kiedyś do mnie dzwoni, żebym się tak nie darł.
I co? I co?
No bo szef z dolnej kompanii kiedyś się tak przestraszył, że aż sam stanął na baczność i wylał kawę na swój mundur.
Ojejku, no to cię poniosło.
Wiem, ja też muszę się wybrać na jakąś terapię, żeby kontrolować swój gniew.
Powinieneś, bo w przyszłości możesz mieć problemy.
Ale no skąd wziąć na to czas? Ćwiczenia, szkolenia, z papierami nie mogę sobie poradzić, bo tyle tego mam.
Wiem, co czujesz, sam czasem się nie mogę wyrobić. U nas są zawsze braki personalne.
A jak ci idzie szkolenie dobrowolców?
Powiem ci, że jest różnie. Ostatnio dziewczynki narzekają na warunki na pododdziale. Tylko czekać, kiedy wezmą mnie na dywanik do starego.
Tak je ciśniesz? Na co narzekają?
Ostatnio narzekają, że mają tylko 10 minut pod prysznicem i nie mogą się zdążyć ogolić.
Że co, kurwa? Faceci ci stękają, że w 10 minut nie mogą się umyć i ogolić?
Nie, nie chłopcy. Dziewczyny narzekają, że mają 10 minut tylko na prysznic i na ogolenie się i nie mogą się wyrobić.
Co to u ciebie są za dziewczyny na służbie, że muszą się golić pod nosem?
Nie, nie, nie o to, tylko...
A zresztą niech ma. Byleby zarost na usta nie nachodził. Wszystko ma być zgodnie z regulaminem.
Nie, nie ten zarost, ten niżej.
Żartujesz? U ciebie dziewczyny na pododdziale muszą golić brody? Heh, pewnie te żarcie z puchy tak na nie działa. Albo hormony. Te dziewczyny dzisiejsze to są jakieś inne.
Nie, nie ten zarost, ten niżej.
Nie rozumiem.
Nie mają czasu ogolić muszelkę.
Jaka muszelka? Nie rozumiem. Gniazdko. No nie rozumiem. Grażynkę, tą na dole. Człowieku, już się pogubiłem. O czym my rozmawiamy?
Dziewczyny narzekają, że mają za mało czasu, żeby ogolić sobie cipkę.
Co? Psiochę? Trzeba było od razu tak mówić.
No, nie chciałem używać wulgaryzmu.
<laughs> To na co tak narzekają te twoje dziewczyny?
Że dla nich 10 minut to za mało i nie mogą się wyrobić z goleniem.
<laughs> To dobre.
No nie mogę dać im więcej, bo zaraz przyjdą faceci i też będą chcieli troszeczkę dłużej pod prysznicem.
Chłopie, 10 minut to zdecydowanie za dużo.
To co mam zrobić? Mam im skrócić? Teraz już się nie mogą wyrobić.
Skróć im do 5 minut. Z czasem zatęsknią za 10 minutami pod prysznicem.
Ale one narzekają, że nie mogą się ogolić.
Żadnego golenia, niech im nawet bober spod spodni wychodzi.
Oszalałeś? Od razu by się poskarżyły na mnie.
Staremu wyjaśni, że to jest zapobieganie. To jest naturalna antykoncepcja.
Że co? Teraz to ja już nie rozumiem.
Niech im ten bober rośnie, niech nawet facet palcem ich nie będzie chciał dotknąć, a one będą się wstydzić ściągać spodnie.
Nie rozumiem.
Jeśli żołnierki nie będą atrakcyjne, to nie będziesz miał aferek rozporkowych na swojej kompanii. Żadnego ruchania się po kątach na pododdziale.
Ha, to dobry pomysł.
Tu szeregowy Kukuła. Zapraszam Cię na niezapomnianą podróż śladami mojej historii. Dziennik Kota Veni Vidi Vici to opowieści, które ukazują moją rzeczywistość i żołnierzy w sposób, jakich jeszcze nigdy nie widziałaś, nie widziałeś. Historia pełna anegdot, przemyśleń i autentycznych doświadczeń. Ta historia z pewnością wzruszy, rozbawi i skłoni do refleksji każdego czytelnika. Zajrzyj za kulisy i dowiedz się, co tak naprawdę oznacza hasło fala w wojsku. Dziennik Kota Veni Vidi Vici opowieści z wojska to książka, której nie możesz przegapić. Zapraszam.